FA-50. Co to za samolot? Oczywiście w kilku słowach materiał o danych technicznych i ciekawostkach dotyczących tego samolotu będzie za tydzień. Dzisiaj kilka słów, taki short. Oczywiście chodzi tu o KAI FA-50 Fighting Eagle, czyli rozwojową wersję samolotu szkolnego T-50. FA-50 jest wersją bojową i należy do kategorii takich lekkich samolotów bojowych. Oczywiście FA-50 ma i zalety, i wady takich lekkich samolotów, to wyjdzie w czasie omawiania jego danych technicznych. Oczywiście jest to samolot produkowany w Korei Południowej przez Korean Aerospace Industries przy dużej współpracy ze strony amerykańskiej firmy Lockheed Martin, którą oczywiście ludzie, którzy interesują się samolotami, nie tylko bojowymi, doskonale znają. Samolot ten ma za zadanie łączyć niską cenę zakupu i oczywiście użytkowania, co też jest bardzo ważnym elementem, jeśli chodzi o wykorzystanie tego typu samolotów, z jak największymi możliwościami bojowymi. Oczywiście przy wszelkich ograniczeniach wynikającej z małej masy startowej. Choć trzeba wspomnieć, że i tak FA-50 może przenosić 4,5 tony uzbrojenia podwieszanego, czyli więcej niż na przykład nasze MiGi 29 czy Su-22. To uzbrojenie jest przenoszone na 7 węzłach oraz do tego jest na stałe działko A50, 20 mm działko z zapasem 205 naboi. Samolot ten często jest przedstawiany jako samolot wielozadaniowy, ale oczywiście samolot wielozadaniowy z tymi wszystkimi ograniczeniami właśnie wynikającymi z niewielkiej masy. Pamiętajmy, że to samolot cały czas rozwijany. Obecnie mamy blok 10, w przyszłości najprawdopodobniej za rok albo dwa będzie blok 20, czyli coś, co zwiększy możliwości tego samolotu. I można śmiało powiedzieć, że to dopiero ta kolejna wersja zrobi z niego taki prawdziwy, lekki samolot wielozadaniowy. Aha, zanim skończę, to jeszcze warto wspomnieć o tym, że FA-50 maszynę wymiany danych Link 16, czyli coś, co jest dla nas bardzo potrzebne. Ale pamiętajmy, jeszcze raz, dopiero w tej kolejnej wersji, blok 20, te jego wszystkie parametry będą naprawdę na całkiem wysokim poziomie, ale tutaj od razu oczywiście zapraszam do kolejnego materiału, nie kolejnego, tylko tego za tydzień. Kolejny będzie o HIMARSach z danymi technicznymi i ciekawostkami. Oczywiście obecnie w przestrzeni publicznej trwa taka rozmowa, czy to samolot dla nas, czy po prostu to, co oferuje, jest czymś optymalnym dla po prostu dla naszego lotnictwa. Ale tutaj może porozmawiamy o tym za tydzień. No i oczywiście więcej informacji sami będziecie mogli wywnioskować z tego, kiedy po prostu poznacie jego dane techniczne. No a w przyszłości oczywiście również materiał porównujący go do F-16. Dziękuję za uwagę. Miał być krótko, a jest ponad 3 minuty, ale jak zawsze zasubskrybuj, naciśnij dzwoneczek, opublikuj, poleć. Wiesz, co możesz zrobić. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.